Niebieski dom, część druga z numerem 25. Także mi się tam niektóre gazetki powtarzają, bo ja potem jak się skończyła ta prenumerata, 100 numerów już wyszło. Ja potem sobie zaznaczyłem, miałem opisane wszystko, gdzie się co znajduje, w jakim numerze, w zeszycie. I potem sobie dokupiłem chyba 6 jeszcze gazetek, głównie z choinkami, bo chciałem jeszcze więcej choinek mieć. No i torów, mi się wydaje, z torami takimi. Bo mi tam brakowało torów, pamiętam, do tego makiety Mechano. I tu mamy niebieski dom, część druga. I tu mamy, widzimy, jak tutaj posklejać części wszystkie. Także powiem, że te części są identyczne co tamta szkoła. Chodzi tylko o tą jasną część, tą większą. Nie ten dobudówka ta mniejsza, tylko ta część większa. Jest ta sama część jak do sklejenia, co ta tutaj część niebieska, tylko się różni kolorami. Także ta większa część jest identyczna do sklejenia. Różne porady. Parowóz Mexicano. Bardzo śmieszny. Proszę zobaczyć, jak to wygląda taki parowóz. Jak ja to zobaczyłem pierwszy raz, to sobie myślę, kurde, jak oni tutaj wagony doczepiają. Jak obydwie strony mają te bez sprzęgłów, kurde. Po co w ogóle taki parowóz? No ale przyznam, że bardzo śmieszny i ciekawy. Nie wiem, czy to w ogóle pasażerów przewozi taki parowóz. Kolej szwarcwaldzka. Fajne parowozy. Się parowozy podobają. Tu jest pokazana mapka, jak one kursują. Widzimy piętrusa. Też piętrusa fajnego. A tu jest pokazana właśnie makieta. Ten wagon ukryty w ogóle się nie ukazał. Zamiast tego ukrytego jest brązowa węglarka. Ale nie pamiętam, z którym numerze ona była. Ale do tego pomału dojdziemy. Wszystkie numery chcę pokazać. Przyznam, że ten parowóz naprawdę jest bardzo dziwny. Ciekawi mnie, jak tutaj te wagony doczepiają, czy w ogóle ten parowóz w ogóle wagony ciągnął. A może był tylko tak zrobiony na pokaz jakiś ten parowóz, prototyp, nie wiadomo. Znaczy ja to czytałem, ale musiałbym sobie przypomnieć.
Musiałbym sobie przypomnieć, bo czytałem. Jeszcze raz pokażę ten niebieski domek w całej okazałości. Z góry. Że kleiło się łatwo. To jest potężna akcja gaśnicza. Nawet sobie kupiłem traktor strażacki. Także to jest taki dodatek. Jestem naczelnikiem straży, w ogóle w straży już prawie 30 lat, to straż pożarna musi być. Straż pożarna musi być.
Telefon tego.
Jeszcze o tu.
Telewizora nie idzie załączyć.
Tak to jest.